Frącek, lewa strona boiska, Hashidate, Hashidate do prawej nogi, Hashidate umie uderzyć z dystansu, Hashidate, Hashidate uderzył, pierwsza groźna akcja, podanie do lewego sektora boiska, próba zejścia do prawej nogi, jeszcze szansa, Orląt, dobre uderzenie, ale doskonale ustawienie obrońcy Tarpana, indywidualnie Kiran Oliwier, Oliwier lewa noga, Oliwier! Ależ było teraz blisko zaskoczenia. 5-6 piłkarzy z Mroczy już w polu karnym, dośrodkowanie niebezpiecznie, dobra interwencja Jakuba Szarszewskiego, dobrze tą piłkę wypiąstkował wprost pod nogi Ili Barczuka. Szansa na kontrę dla gospodarzy, teraz więcej swobody ma Piotr Kaczorowski, Kaczorowski do prawej nogi, dobra piłka do Kirana Oliwiera, Oliwier na lewą nogę, Oliwier kapitalnie interweniujący dwukrotnie w tej sytuacji, Karol Osowski, jeszcze Kaczorowski wybijający piłkarze Tarpana z linii bramkowej. Cóż tu się dzieje w polu karnym? Przybył z Chemika Bydgoszcz. Wracamy do gry, Hashidate, dobra piłka do prawej strony, uderzenie, tak jeszcze piłka w pole karne. A już piłka w polu karnym, niebezpiecznie zrobiło się jeszcze uderzenie, jeszcze ta piłka trafia pod nogi gracza z numerem 17 do Adama Kępy. Ten uderza na bramkę przeciwników i goście prowadzą 1-0. Igora Lubowicza, no to uporządkujmy skład Orląt może przed rozpoczęciem tej drugiej połowy. W bramce Szarszewski, dalej Kaczorowski, Oliwier Szefler, Witucki. Ładna ta piłka, chyba lepszą opcją byłoby wybranie Tymoteusza Pryczkowskiego. Niedokładnie Hashidate, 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 ależ kapitalnie teraz interweniuje Jakub Szarszewski, ratuje. Już piłka w polu karnym, niebezpiecznie i mamy 1-1. Piłka na bliższy słupek, doskonale tutaj uderzona piłka po długim rogu i mamy remis 1-1. 8 metrów przed bramką Karola Osowskiego. Dawid Szefler, bezpośrednio Szefler blokowany, niebezpiecznie jeszcze rykoszet. Wojnowski do Szeflera, Kasajra, Kasajra ma sporo miejsca, ale nie uderzył lewą nogą. Dobre podanie w pole karne, dośrodkowanie Szefler! Zrobiło się niebezpiecznie. Rzut rożny dla gospodarzy. Już naprawdę bardzo dużo tych rzutów rożnych Orlęta wykonywały. Osowski niebezpiecznie, Kasajra, Kasajra! Przełożył na prawą nogę Udate. O, teraz doskonała ta piłka, szansa dla Tarpana. Sam na sam, ale kapitalna interwencja Jakuba Szarszewskiego lewą nogą, więc Kiran Oliwier w narożniku boiska. Nieco teraz zmiana rozegrania pokazuje, jak ma ta piłka być dośrodkowana, w którym sektorze boiska mają się piłkarze gospodarze jej spodziewać. No i ta Czeka Nazarow na gwizdek, już może Tarpan grę wznowić. W pole karne uderzenie! Blisko było bramki na 2-1, nie wie Kasaira. Kasaira teraz sprytnie, dobry manewr. Szansa na uderzenie z dystansu. Kasaira, Kasaira, Kasaira. Czemuż on nie uderzał na bramkę? Jeszcze gracze Orląt, jeszcze szansa. Jeszcze Witucki, jeszcze był Kasaira, wybija. Rzut wolny dla Orląt. Już 90. minuta upłynęła. Uderzenie bezpośrednie na bramkę, szansa Kasaira. Dlaczegoż on nie uderzył? Uderzył w końcu Patryk Kasaira. 91. minuta i Orlęta są na prowadzeniu. 2-1. Patryk Kasaira. Doskonale tutaj zachował się pod bramką przeciwnika. Błąd. Jeszcze zwleka Hashidate z tym dośrodkowaniem. W zasadzie wszyscy piłkarze Tarpana w polu karnym niebezpiecznie. No i w tym momencie arbiter główny kończy to spotkanie. Orlęta Aleksandrów Kujawski pokonują Tarpana Mrocza 2-1. Goście prowadzili po pierwszych 45 minutach. Trafił w 39 minucie Adam Kępa. Gospodarze grali dużo lepiej po przerwie, zwłaszcza w ostatnich 30 minutach rywalizacji. I